Dobrze, dzieci, to już koniec lekcji, ale zaznaczcie sobie do zrobienia w domu ym, od strony trzydziestej piątej do czterdziestej pierwszej. No, genialnie. Czyli o moich piętnastu minutach na telefonie mogę sobie zapomnieć. Hmm, może spać nie będę. Trzeba jak najszybciej coś z tym zrobić. Wpadłam na genialny pomysł. Ej, wszyscy, chodźcie tu na chwilę. Hm? Co? O co jej chodzi? Nie wiem, chodźmy się przekonać. Okej. I patrzcie, ona chce coś powiedzieć. Dobra, to chodźcie tutaj, posłuchamy jej chwilę. No mów, czego chcesz? Chciałyśmy jeszcze chwilę pogadać przed tą lawiną sprawdzianów. My tak samo, więc lepiej się pospiesz, bo zaraz przyjdzie. Słuchajcie, więc tak, mam genialny pomysł. Co wy na to, abyśmy razem, łącząc siły, zrobili protest przeciwko sprawdzianom, zadaniom domowym i innymi y, bzdurnymi rzeczami, które odbierają nam czas po szkole. Co wy na to? Ja jak na lato, tylko wytłumacz bardziej, o co chodzi, bo trochę nie zrozumiałem. Jak my mamy to niby zrobić? Dobra, zrobimy tak. O, dobrze. Widzę, że wszyscy już są. Ja miałem coś do załatwienia. Dobrze, a więc czy wszyscy odrobili zadania domowe? Mamy dość! Mamy dość! Kartkówek! Sprawdzianów! Zabierania czasu po lekcjach! Nie ma czasu już kompletnie na nic. Przespałam dzisiaj tylko trzy godziny, żeby odrobić te wszystkie głupie zadania domowe. To jest protest, proszę pana, przeciwko wszystkim zabieraczom czasu. My też chcemy trochę odpocząć. Pan to ma dzisiaj tylko trzy lekcje, tak samo jak w ciągu całego tygodnia. My dzisiaj mamy lekcję do dwudziestej. Wracamy do domu, jest zaraz dwudziesta druga. Kiedy my mamy zjeść obiad, proszę pana? No niech pan nam powie kiedy. Nie mówiąc już później o kolacji i wykąpaniu się, bo to też jest dramat. Kiedy my mamy to robić? O pierwszej nad ranem? A kiedy my mamy iść spać, proszę pana? Pan to sobie pewnie idzie spać o dwudziestej, a my co? A my mamy siedzieć i robić te durne zadania domowe i się uczyć, tak? O to w tym chodzi? To ja się sprzeciwiam! Kto jest za? My, my jesteśmy za! O, dobrze dzieci, widzę, że wszyscy już są. Ja miałem coś do załatwienia. A więc czy wszyscy odrobili zadania domowe? Mamy dość! Ej, no co z wami?
Nancy, jedynka! Co to miało niby znaczyć? Ale proszę pana, ja nic nie rozumiem. Nic mnie to nie obchodzi. Twoje zachowanie jest karalne. Ale... O co ja wam zrobiłam? <laughs> Dobrze, a więc... No, jak widać, już jest koniec lekcji. Więc przerwa. Jeśli chcecie, możecie zostać w klasie. W końcu przerwa. No. No, w końcu przerwa. Szkoda, że tylko pięciominutowa. Niestety, ale był straszny korek i się trochę spóźniłam. Tak, no nie za dużo, ale chyba tak dokładnie to mm, nie wiem, ktoś może miał zegarek i wie ile. Y, spóźniła się pani dokładnie o pół godziny. Za pięć minut minie nasza lekcja. Ojej, naprawdę? Och, przepraszam was, kochani, no ale widzicie, korek to korek, więc mamy lekcję pięć minut. Proszę, otwórzcie zeszyty. Jak ja kocham panią od biologii. Szkoda, że ta przerwa trwa tylko pięć minut. No nic, mam przynajmniej czas, żeby zjeść śniadanie. Witajcie, dzieci. Może jestem trochę za wcześnie, ale na historię nigdy nie marnuje się czasu. Otwórzcie podręczniki na stronie dwudziestej piątej. Co? Przecież... Przecież tamta lekcja dopiero się skończyła. Nie minęła nawet minuta. A po drugie, teraz powinniśmy mieć biologię. Co? Dobrze, dzieci, wyciągamy karteczki. Zapowiedziałam ten sprawdzian dwa tygodnie temu. Każdy powinien już dobrze przyswoić ten temat.
Co?
Ale ja nic nie umiem.
Nie umiem.
Były ferie.
Super, dostanę jedynkę.
Co? Ale jak to? Proszę pani, ale my nic nie umiemy. No właśnie, ferie są po to, żebyśmy odpoczęli. Czy musimy to pisać dzisiaj? Albo wiecie co? Rzeczywiście macie rację. Ferie były po to, aby odpoczywać. Napiszemy tą kartkówkę za miesiąc. Idę ją przełożyć w Librusie. Ale super, w ogóle się nie uczyłam. Jednak pani od historii nie jest aż taka zła. Dobrze, dzieci, wyciągamy karteczki. Zapowiedziałam tą kartkówkę dwa tygodnie temu. Każdy powinien już dobrze przyswoić ten temat.
No i genialnie, kolejna jedynka.
Świetnie, nic nie umiem. To normalnie się uczy w ferie.
Ale ja się w ogóle nie uczyłam. Jak to możliwe? No dalej, na co czekacie? Bo wam y, obniżę oceny wszystkim. Albo każdemu wpiszę jedynkę. Na dobry początek. Proszę pani, a czy ta kartkówka jest na ocenę? Nie, na pochwałę, głupku. No jasne. Macie piętnaście minut. Dalej, pisać. Co? piętnaście minut? Przecież nie wiem, co napisać. Nie uczyłam się w ogóle. Nie. Super, kolejna pała. Dobrze, dzieci, zapiszcie temat. Ojej, strasznie źle się czuję. Głowa mnie boli. A on mnie na pewno nie wypuści z lekcji. Dobra, poczekam chwilę. Może mi przejdzie. Dobrze, a więc to jest właśnie wynik. O nie, nie przeszło mi. Nie mam siły tego pisać. Dobra, zobaczę, może mi się uda. Proszę pana. Tak, Nancy? Coś się stało? Proszę pana, bo mnie strasznie głowa boli. Czy mogłabym wyjść ze szkoły wcześniej? Bo to jest nasza ostatnia lekcja i właśnie tak się składa, że ja już bym, no, chciała iść wcześniej do domu. Tak, oczywiście, spakuj rzeczy i oczywiście możesz iść do domu, jeśli się źle czujesz. No bo przecież każdy się czasami źle czuje. Ja też nie przychodzę do was na lekcję, kiedy jestem chory. Jeszcze nas tutaj wszystkich pozarażasz. Dalej, już, sio, wynocha. Okej, dziękuję. No to ja już może pójdę. To do widzenia. Do widzenia, do widzenia i zdrowiej szybko. Dobrze, dzieci, a więc teraz to policzcie, ile by to było i zapiszcie wynik. Nie, strasznie boli mnie brzuch. Nie, ja już tutaj dłużej nie wytrzymam. Spytam się, czy mogę iść do domu. Proszę pana! Tak, to właśnie tak. Co się stało, Nancy? Proszę pana, bo mnie strasznie brzuch boli. Czy ja bym mogła iść wcześniej do domu, ponieważ to jest nasza ostatnia lekcja i... A w życiu mówisz tak tylko dlatego, że nie chcesz zostać dłużej w szkole. Nie będziesz mnie tutaj okłamywać. Jeśli zaraz nie przestaniesz i nie zaczniesz pisać, wpiszę ci kolejną pałę. Zrozumiano? No dobrze, proszę pana, ale ja naprawdę się źle czuję. Cicho, mam tego dosyć. Zawsze próbujesz się wymigać z mojej lekcji. Marsz do dyrektora. Ale co, co ja takiego zrobiłam? O, dobra. Dzisiejsza młodzież. Co to w ogóle za zachowanie? Dobrze, dzieci, przepisujcie dalej. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Pamiętajcie też, że sytuacje tutaj były trochę wyolbrzymione. Zatem nie zniechęcajcie się do szkoły i kochajcie się uczyć. Ja już się z Wami żegnam. Papatki!